Witam Was w kolejnym odcinku Gotowanie z i Tomkiem.
Hanią.
W dzisiejszym odcinku przygotujemy dla Was szaszłyki z piersi kurczaka i kiełbasy. Jak widzicie, jeszcze do tego będziemy potrzebowali 3 cebule. Tutaj mamy pieprz, sól, przyprawę do kurczaka, czerwoną paprykę słodką w proszku, no i przyprawę do gyrosa, oliwę z oliwek. No i tutaj mamy też patyczki do tych szaszłyków. No i jeszcze oprócz tego mamy przygotowaną tu mąkę do obtaczania szaszłyków. Także zapraszam Was do obejrzenia filmu, jak przygotowujemy te szaszłyki z piersi kurczaka i kiełbasy. Hania zaczyna od pokrojenia w pierwszej kolejności tutaj tej piersi z kurczaka. Tam później przeczytacie, jeśli chodzi o gramaturę. Tutaj mamy 400 gram tej piersi. Także w ten sposób, tak jak Hania kroi. Piersi z kurczaka tu Hania już ma ładnie pokrojoną, także teraz będzie się brała za tutaj kiełbasę i cebulę. I tak jak mówiłem wcześniej, czas na pokrojenie kiełbasy. A teraz kolej na cebulę.
Strasznie twarde.
Twarda i ciężko się kroi te plastry. Cebulę, jak widzicie, też już tutaj Hania ma pokrojoną. Takie ładne krążki, także teraz czas na dalsze przygotowania tutaj naszych szaszłyków. Teraz czas na przyprawa do kurczaka, dodanie przyprawy do kurczaka.
Przyprawa do kurczaka.
Następnie paprykę czerwoną, słodką i tak samo tutaj przyprawę do gyrosa. No i oliwę z oliwek, tak? I teraz to razem,
Sól i pieprz jeszcze.
tak, sól i pieprz i za chwilę to Hania tutaj wymiesza razem, żeby to się wszystko fajnie wymieszało.
Mięso mamy już tutaj przygotowane, wymieszane z przyprawami. Tutaj, jak widzieliście, Hania dodała dosyć taką, no delikatnie tylko soliła, ze względu na to, że te przyprawy same w sobie zawierają sól, także soli tak dosłownie odrobinkę, a resztę więcej lepiej pieprzu niż soli.
Trochę.
Także teraz będziemy dalej tutaj działać z przygotowaniem szaszłyków. I teraz już jest czas, by tutaj nakłuwać nasze mięsko, kiełbasę, no i cebulę. No. Jak zauważyliście, oglądając wcześniejsze nasze filmy, są to już kolejne nasze szaszłyki. Chcemy Wam w ten sposób pokazać, że po prostu nie ma ograniczeń, jeżeli chodzi o różne produkty, jakie można przygotować sobie szaszłyki. Można zrobić tak, jak my wcześniej zrobiliśmy, prawda, z kurczakiem i z kiełbasą i z warzywami, później same warzywne, prawda. No i teraz takie typowo mięsne z samej piersi kurczaka i kiełbasy i cebuli. Także mamy nadzieję, że
Tak wygląda
spodoba Wam się ten pomysł na przygotowanie w ten sposób. A tak wygląda właśnie już przygotowany do smażenia szaszłyk. Tak jak widzicie, mamy bardzo ładne tutaj trzy szaszłyki. Czwarty Hania robi tylko z cebulą i kiełbasą, bo to nam zostało, a na te trzy wykorzystaliśmy tą pierś z kurczaka.
to, co zostało.
Także tutaj będzie taka tylko kiełbasa i cebula. Także tak widzicie, jak wygląda, też bardzo fajnie. A za chwilę przystąpimy do smażenia. Patelnię mamy już rozgrzaną wystarczająco. Teraz Hania delikatnie obsypuje je tutaj mąką tortową i na patelnię. I tak każdy jeden po kolei. Tak? Teraz te w pierwszej kolejności te, które są z piersią kurczaka, a następnie na końcu ten szaszłyk, na którym jest tylko cebula i kiełbasa.
Szaszłyki mamy, jak widzicie, już na patelni. Ładnie nam się tu smażą. I Hania tu właśnie podpowiada, że
Więcej oliwy.
więcej troszeczkę oliwy, żeby i też trzeba je tutaj kontrolować, żeby nam się nie przypaliły, prawda? Odwracać je na drugą stronę, a w końcowym etapie będziemy je już smażyć pod przykryciem, tak, żeby ładnie nam doszły. Teraz już jest czas, by je odwrócić na drugą stronę. Jak widzicie, fajny taki kolorek mają. I teraz jeszcze kilkukrotnie je tutaj Hania poodwraca, a wtedy będą się, tak jak mówiłem wcześniej, nam tutaj już dusić pod przykryciem.
Już są gotowe.
Szaszłyki już są gotowe, także za chwileczkę zaprezentuję Wam je na talerzu.
Nie?
Oto nasze gotowe już szaszłyki z piersi kurczaka i kiełbasy i cebuli. A mamy nadzieję tu z Hanią, że spodobał Wam się ten nasz pomysł na przygotowanie też w ten sposób szaszłyków.
Bardziej mięsne.
Bardziej mięsne. Życzymy Wam smacznego, pozdrawiamy serdecznie i zapraszamy do kolejnych filmów na naszym kanale.
Smacznego. Pozdrawiamy.
Pa, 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 pa.
Pa, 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 pa.